Witamy w maju na kanale Grat Plus.
Siemanko wszystkim.
Dzisiaj wróciliśmy na piekiełko, czyli odcinek z magnesu neodymowego.
Tak, ładnie tutaj sypie, także będziemy przyjeżdżać, dopóki nie przestanie wypadać. I co, zapraszamy do łapkowania i lecimy do roboty. Oglądajcie.
Do roboty. Dzisiaj sucho. Tutaj z brzega. To pierwszy rzut. Widać puszka tutaj jakaś jest. Dobra, jest Pepsi. Takich już chyba nie robią.
Pierwszy rzut i na razie tylko gwóźdź. No ale coś wypadło, także na pewno w kolejnych będzie lepiej.
Trzeci rzut. Jakieś blaszki. Zobaczymy, co za chwilę będzie. O! Coś jest. Nie. Jakiś drut. Czekaj. Zwykły drut. <laughs> To jest zwykły drut.
Kolejny rzut i co my tu mamy? O, proszę. Złom się złapał, no nawet sporo tego złomu. Ciężko szło. Już odklejamy. O kurde, się przyczepiło. O, takie coś.
A ja miałem to, zobacz, patrz.
Ta?
Wygiąłem to do końca teraz, patrz, w tym samym momencie.
A no, rzeczywiście, takie samo.
Może być, ale w tym samym momencie ja już wygiąłem, bo miałem zgięty, a Konrad również wyłowił tego samego druta metalowego.
<laughs> Mamy podkowę. Tym razem, o proszę. Calutka, no. Jest podkowa, to będzie dużo złomu dzisiaj.
Lecę z gabarytem. Nie, ale coś się trzyma, klei bardzo ładnie, nawet te trzciny w sumie chyba nie przeszkadzają. Patrz, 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 trzymam, trzymam to. Będzie rura. <laughs> Albo bazuk. <laughs> O, oby nie wybuchł. Ten nie wybuchł. Oby, oby, ale leci, leci ładnie. Fajnie, fajnie się to zbiera. O, coś się przyhamowało, chyba przejdę tu. Będzie krótsza droga, nie? Z rzutu. Nie, już puściło właśnie. To coś tam trzeba rzucić. To wyciągniemy, tylko że... Ach, puściło. A nie, coś tam jest. Nie, to jest jakby, kurde, stary... Patelnia? Patelnia stara. Tutaj widać... Nie, nie. Raczej taka stara, bardzo stara patelnia.
O, ty masz patelnię, ja mam garnek. <laughs>
Tu nawet uchwyt jest. Masz garnek? Kompletujemy <laughs> wszystko. Dobra, rzucamy w tamto miejsce. Pokażemy, jak co wyciągniemy, jak się uda.
O, coś jeszcze tutaj jest. Fu.
Dobra, rzucamy w tamto miejsce.
Taki garnek.
To wyciągniemy, jak się uda.
Przerdzewiały już, jak widać. Do kutła, a tutaj? Co to jest? O. No, co to mogło być?
Co?
Tu się kręciło na pewno.
Pokaż.
No bo tu się wkręcało coś na pewno do tego.
Podkładka do śruby jakiejś mocnej.
No, piszcie w komentarzu, czy ktoś wie, co to może być.
Cóż tutaj jest? Bez obsady. A, pół motyki. Dwa żeberka. A już w tym miejscu rzucaliśmy. I tam trochę tego było. To najciekawsze koło z odcinka. Z tego miejsca właśnie. Dość niedawno.
No i co my tu tym razem mamy?
To jeszcze raz pozdrowionka i do zobaczonka.
O kurde, oderwałem.
Co masz?
Kawałek był jeszcze z tym, z drzewcem. Co to jest? Jakiś hak, ty. Hak pirata. <laughs> Jeszcze był z tym, nie?
Tak?
Zobacz, drzewiec.
A, i masz, jest, no. To jest taki może bosak na łódkę.
Taki haczyk, nie? Może być, no. <laughs> No to taki fancik tutaj. A dalej. O! Tutaj się kleją. Taki bolec, co? Nie, to w sumie jest śruba widać. Gdzieś to się wkręcało. No, elegancko.
Tam teraz coś jest. I teraz jest bardzo zakorzenione. Albo o, no i puściło, ale będę walczył z tym dalej. Chodzi o to, żeby pulsacyjnie wyciągać. Może to zrobiłem za mocno, a może nawet za lekko. Dlatego. A jednak jakiś tam... O, i od kuchni. Proszę bardzo. Nie, no wiesz, to może być... A. Tak mi się wydawało na pierwszy rzut oka, ale to może być obręcz od pieca kaflowego. Dobra.
No i proszę bardzo, zbiera się cała kuchnia. Był garnek, to kubeczek teraz. No, taki do mleka jakby. <laughs>
No i proszę bardzo, jest miecz. Tak jest, pierwszy miecz w życiu. Haha, żartowałem. <laughs> Zwykły zawias. Ale fajny taki, no może bardzo stary, może nie. Co tam szkoda? A, masz siekierę? O, super. O, słuchajcie, kochani, czarne kciuki, słuchajcie, dzisiaj nie ma czarnych kciuków, ale jest magnes, słuchajcie, jestem w szoku. Jestem w szoku, po prostu petarda. Pamiętacie, znaczy zaraz wam pokażę, już wam pokazuję. Najpierw to nie jest to, co chcę wam pokazać, ale patrzcie. Teraz stało się coś niewiarygodnego.
Proszę bardzo. A, idę ze sznurkiem. O fuck. No podejdź do płota. Podejdź, podejdź, pokażemy im to wszystkim. Znaczy, pokażemy to wszystkim. Spójrzcie na ten zacny przedmiot. No petarda. Obuch jak... Już nie powiem co. Ale czy to... Patrzcie, tutaj właśnie te takie... Wskazuje na to, że to może być bardzo stare. No jestem w szoku, słuchajcie, czarne kciuki. Pozdrawiam. Odkładam. Nie mogę, mordo, bo mam łańcuch na nodze. Madzia mnie na smyczy trzyma. Dobra, to jeszcze raz pozdrowionka i do zobaczonka.
No, u mnie tym razem takie coś
Bezpośrednio dlatego, dlaczego?
jest na tym, razem z oczkiem. Dlaczego to mogło przyczepione być, kurde, taki do krowy taki dzwonek jakby, ale chyba nie dzwonek.
Pewnie tam może była kuleczka, wiesz, na takim druciku.
Może? No.
A słuchajcie, kochani, w kwestii tam przypomnienia odnośnie magnesów, jeżeli chcielibyście kupić magnesy, to możecie w sklepie Sensei Pro z naszego linku rabatowego, z naszego, przepraszam, hasła rabatowego, jakim jest Grat Plus, po prostu kupić magnes z naszego polecenia. My rzucamy 400. Ja akurat mam Mactoma jeszcze. Jak ktoś śledził odcinki od początku, to wie co i dlaczego. No i tak jak wspominałem, możecie sobie wejść do sklepu. Link macie w opisie. A i tak, a my lecimy dalej. No zobaczymy, może wyciągnę. O, coś za słabo leci, może sobie przejdę. Coś z tej strony zgarnię. Czuję mieliznę. No i dobrze. Wyczułem. No dobra. Kupujcie na prezenty, na różne inne rzeczy dla swoich mężów, narzeczonych, chłopaków. Ła, bo się przewrócę. Tak, magnesy są spoko. Słuchajcie, zastosowanie magnesu to nie jest tylko to, że my tutaj wody wrzucamy. Można nim na przykład powyciągać wszystkie metalowe rzeczy na swoim podwórku. Dobra zabawa z dziećmi. Dajesz takiemu małemu sznurek, podczepiasz magnes i każesz mu biegać. <laughs> Ale jakby nie było, zabawa jest. Później sprawdzacie, co jest na tym magnesie. No i podwórko tym samym czyste, a młody miał frajdę. O, proszę bardzo. A u mnie jakaś blaszka. O, kruche to kruche.
A tuż jest taki cóż. Nie skleją, ale mi się teraz podoba połowa.
Pakowujemy paczkę.
Co da?
I jakieś tam o, blaszki.
A myślałem, że
Blaszka, jakiś tutaj uchwyt. O, proszę.
może na linę najechałem znowu. Nie, ja po prostu rzuciłem, bo chciałem...
No, to jest akurat właśnie magnes od Sensei Pro, jak Kamil przed chwilą wspomniał o tym sklepie. Link jest w opisie. Jak widać, bardzo dobrze się sprawuje. Już dużo złomu wyciągnął. Nie jest zbyt drogi. No i co, aby tylko rzucać. I łapać złomy. Chyba jakieś bydle mamy tutaj. No naprawdę ciężkie. O kurde, ile złomu. O.
Ty, to jest ten.
Cały ten jest, ta szyna. O, zobacz. Jakie ciężkie.
A, szyna, no.
Szyna, no.
No to kilogramy pierwsze.
No, kilogramy się zbierają, elegancko. <laughs> O, coś jeszcze obok tej szyny tutaj. Proszę bardzo. Takie rzeczy. No, jak widać, magnes działa.
Możecie się zastanawiać, dlaczego tutaj wracamy na to piekiełko. No wiadomo, w takim celu, że tutaj zawsze coś jest, coś nas zaskoczy. I generalnie fajnie tu wracać, jeszcze właśnie w tych terenach, tak jak tutaj na tym miejscu nie łowiliśmy, a wypadły już ciekawe rzeczy, które możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach. A ja teraz mam, o, proszę bardzo, łańcuch. Dwa oczka.
I taka obręcz teraz. O, i taka śruba teraz.
A myślałem, że masz mauzera, a ja mam kolbkę. Coś takiego? To jest kolba? Kolba?
Saperka od sapera.
Nie. Co to może być? Tuż takiego, z taką rączką drewnianą. Kielnia. <laughs> Taka, nie no co ty. Nie no, to jest drut, to jest pręt wygięty, nie. Śrubka jest jeszcze.
I taka pucha teraz.
Żabo. O, proszę bardzo. Kłódeczka. Malutka, ostatnio były większe. Były takie spore i to dość sporo jak na jeden wypad. Chyba 4 albo 5, nie pamiętam dokładnie. Ja chyba sobie przejdę po drugiej stronie tego pięknego, stabilnego pomostu. O! Kabluchy i rura. Kolanko.
Moja druga miejscóweczka dzisiaj. Jak już słyszycie, Bartek rzuca. No i jest sitko od maszynki. Znanej każdemu maszynki. Wiadomo, o co chodzi. A jak tutaj coś wychodzi, cokolwiek, to jest znak, że może być, mogą być również inne rzeczy. O, tam wariaci lecą tam, a my tu. LSO TDW. Uchwyt od wiaderka. Jak widać. Na razie słabiutko, jeżeli można tak powiedzieć. Taka przykładka. Ja przeszedłem sobie tam od chłopaków jakiś kawałek w prawo. No i na razie pusto. Jakieś tutaj kłody leżą, więc troszkę przeszkadzają. Ale jak zauważyłem, w tym miejscu jest chyba najmniej przedmiotów metalowych. No i zawijka. Wiadomo. Ucho. No tam było bardzo pusto. Tak jak Konrad stwierdził, bliżej domostw. To jest z tamtej strony. Czyli zmieniamy miejsce. Nie za wiele tego, ale piekiełko bardziej czyste, prawda?
Co tym razem tu powypadało? O, lampa chyba, nie? To była. No, jest kawałek lampy. Tutaj co będzie dalej? A, tu już chyba tylko blaszki. Tak, myślałem, że to coś większego, ale to jednak kij.
Ale jest ewidentnie. Może na dwa, co? Się pobawimy. Powinien się przykleić. Lada moment.
U mnie idzie.
Właśnie.
Tutaj masz?
O, dobra. Chyba tak, no.
Dobra, idzie, idzie.
Widzisz, o te korzenie bardzo mocno zawadza.
Mhm.
O, zaraz się, o, mu już leciutko jakby puszczał.
O, to też jakby się zjechało trochę.
Jeździ, jeździ, bo jakaś płaska O, dobra, mam.
No, mi puściło, muszę złapać drugą.
Chodź tu.
Masz? Mhm.
<laughs> Szyna.
Jaka szyna! O.
Dlatego tak ci się działo. Ojej.
To ja tylko 1/3 tego znalazłem, albo nawet nie.
No proszę bardzo.
O, proszę, to jest szyna. <laughs>
Schabowy. No 30 to na minimum. 30 kilo. Jak mi się wydaje. Mamy wagę. Będzie można to zważyć.
No, elegancko.
Klocek jest.
No i taka śruba mała teraz.
O! Taka szpilka.
No i proszę, o tym bardzo, <laughs> tym bardzo.
Tym bardziej, tym bardzo, najbardziej.
<laughs> No, tym razem mamy taką porcelankę. Jakieś do butelki zapięcie. Zamknięcie znaczy, no nie wiem, orężady może, wina ciekawe. Coś takiego. No złapało dzięki temu właśnie. Tu jest złom. Jeszcze guma została, uszczelka. Elegancko.
Taki gwóźdź. Mamy możliwość skorzystania z łódki, żeby popływać sobie tutaj na jeziorku i porzucać magnesem. Będzie ciekawie na pewno. I oczywiście nagramy odcinek. Tym razem taki dziwny splot śrubek. Tu się nie chce odczepić. To jakby... No o, proszę bardzo. Heh. Dziwne. A, bo tu jakaś jakby naturalna nić się zrobiła. Śrubki. Jakaś taka zakrętka, nakrętka. Jak zwał, tak zwał. A to jest, co jest? Pokrywka. Też mi się wydaje, że od pieca kaflowego. Bardzo zwijeczka. Założę sobie do tego. Tutaj na spodnie. I rock metal. Jakby nie było. Dobra, okej, łańcuch był. No i te drobnostki. O, proszę bardzo, jest. Bartek dla ciebie. Nie, guma. Z przeponą. Ty, przepona jest cała. Jak chcesz, to masz. Zardzewiały już ten. Bardzo mocno jest haczyk, ale odkładam ją tutaj na drewno. No u mnie dzisiaj już końcówka wypadu, bo ja muszę lecieć. Nie wiem, jak chłopaki zostajecie jeszcze.
Nie no, też chyba będziemy ten. No.
No, to zawijamy. Zawijamy, czyli ja mam takiego pręta na koniec. A i patrzcie, jak dzisiaj z wypadu u nas jakieś tam rzeczy typu garnuchy, jakaś motyka połamana, łańcuch. Takie przedmioty się trafiają na magnesie tutaj w piekiełku. No i wiadomo, ta szyna, łącznie podejrzewam, że z Bartka rzeczami będzie około 50 kg, bo tu też jest ta mała szyna, więc mogłoby tak być. Za chwilę pokażemy jeszcze Bartka dzisiaj wyłowione rzeczy. No i rzeczy wyłowione Bartka. Gdzie ta saperka? Bo tutaj jest siekiera. Proszę bardzo. Taki stan. A jak sami widzicie, nie jest typową siekierą współczesną. Jak na nasze oko. A saperka to nie jest bardzo... A w sumie tak, ty. Taka mała, a może taka saperko szufelka.
Łamana już sobie. No.
<laughs> Tak bym to nazwał. No i reszta rzeczy.
Podkowa tam jeszcze jedna jest, no.
Podkowa właśnie, ty też wyłowiłeś podkowę. I tyle z wypadu dzisiejszego.
Za nami piekiełko, na którym dość często rzucamy magnesem neodymowym, ale w tym sezonie nie tylko piekiełko, będą inne odcinki z magnesu, z magnesu neodymowego, z innych miejsc, rzek, jezior, zaraz to zależy, zobaczymy jak znajdziemy, a teraz spadamy już do domu, żegnamy się, zapraszamy do...
Łapkowania, komentowania i subów. Trzymajcie się, do następnego. Siema.
Na razie.